Aby z okazji Święta Wojska Polskiego oraz 101. rocznicy Bitwy Warszawskiej złożyć hołd znanym i nieznanym żołnierzom polskim, tworzącym zręby państwa polskiego oraz broniącym jego granic. Dziś my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań walecznych przodków, naszych ojców i dziadów, którzy na przestrzeni dziejów stawali do walki o niepodległość Rzeczypospolitej. Największy dar, swoje życie, a ich mogiły rozsiane po całej Polsce i świecie są świadectwem dziedzictwa polskiej tradycji niepodległościowej oraz naszej pamięci i tożsamości. Stańcie do apelu! Do was! Do was wołam, mężni wojowie spod Cedyni, waleczni rycerze spod Płowców, bohaterowie grunwaldzkiej Wiktorii, husarze z pól chwały Hirholmu i Kłuszyna, obrońcy Jasnej Góry oraz zwycięzcy spod Wiednia. Stańcie do apelu! Wzywam konfederatów barskich, niezłomnych obrońców Konstytucji 3 Maja, konsynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych, bohaterów Nocy Listopadowej, walecznych żołnierzy Powstania Listopadowego oraz powstańców styczniowych. Stańcie do apelu! Wołam idących szlakiem ku niepodległości, legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich i w Rosji i Błękitnej Armii generała Józefa Hallera, powstańców wielkopolskich, obrońców Kresów Wschodnich i Lwowa, kadetów, harcerzy, strzelców, sokolich, drużyniaków oraz młodzież szkolną i akademicką. Stańcie do apelu! Wzywam wszystkich żołnierzy odrodzonego Wojska Polskiego, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice II Rzeczypospolitej. Wołam legendarnych zwycięzców wojny polsko-bolszewickiej, którzy w sierpniu 1920 roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległej ojczyzny. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Przywołuję obrońców ojczyzny w 1939 roku, organizatorów i działaczy Polskiego Państwa Podziemnego, żołnierzy polskich ze wszystkich frontów II wojny światowej, bohaterów akcji Burza, heroicznych powstańców warszawskich oraz niezłomnych żołnierzy powojennego podziemia niepodległościowego. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wołam was, zgrupowanie KDW Obwodu Siedlce Armii Krajowej, majora Mariana Zawarczyńskiego, pseudonim Ziemowit, majora Jerzego Sasina, pseudonim Kopka, porucznika Czesława Delewicza, pseudonim Krukowski, dowódcę bitwy pod Iganiami z dnia 10 kwietnia 1831 roku generała Ignacego Prądzyńskiego, księdza Stanisława Brzóskę, powieszonego za działalność konspiracyjną 23 maja 1865 roku, którzy z honorem stanęli do walk w obronie wolnej i niepodległej Polski. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Przywołuję żołnierzy polskich, ofiary totalitaryzmu, którzy do końca pozostali wierni przysiędze złożonej narodowi i ojczyźnie. Wzywam wszystkich rodaków zgładzonych w niemieckich obozach jenieckich i obozach koncentracyjnych, zamordowanych w katowniach gestapo, rozstrzelanych w publicznych egzekucjach oraz wywiezionych na przymusowe roboty do III Rzeszy. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wołam Polaków deportowanych w głąb Związku Sowieckiego, zamęczonych w stalinowskich łagrach i zmarłych tam, na nieludzkiej ziemi oraz zamordowanych w obozach i więzieniach NKWD. Przywołuję znanych i nieznanych żołnierzy i funkcjonariuszy pochowanych na polskich cmentarzach wojennych w Katyniu, Charkowie, Miednoje i Bykowni oraz w innych nieznanych dotąd miejscach. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wzywam wszystkich żołnierzy polskich poległych w walkach, zmarłych z odniesionych ran oraz zamordowanych i zaginionych w trudnej i długiej drodze wiodącej ku wolności i niepodległości. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wołam żołnierzy Wojska Polskiego, którzy nie szczędząc ofiary krwi i życia w imię pokoju oddali swe życie w różnych regionach świata w imię praw człowieka i demokracji. Stańcie do apelu!
Polegli w walce o pokój!
Przywołuję wszystkich polskich patriotów, żołnierzy, funkcjonariuszy, urzędników duchownych, obywateli, którzy swoją służbą i pracą utrwalali wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej, a wypełniając patriotyczny obowiązek odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Do Was się zwracam, potomni. Niech bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej i ich czyny utrwalone w historii narodowej i tradycji oręża polskiego na zawsze pozostaną w waszych sercach i pamięci. Niech ich poświęcenie i ofiara będzie dla nas współczesnych i przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotyzmu, wierności i miłości do ojczyzny oraz gotowość służenia jej w potrzebie. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Z okazji Święta Wojska Polskiego i 101. rocznicy Bitwy Warszawskiej salwa honorowa!
Kompania, baczność! Drogi szereg, krok w tył, marsz! Na pas! Broń! Kompania, spocz! Do salwy honorowo! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pas! Ładuj! Salwą! Pas! Ładuj! Salwą! Pas! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń! Drogi szereg, krok na wprost. Marsz! Na prawo! Patrz!